Cześć widzowie, pokażę wam dzisiaj sześć prostych sztuczek. Pierwsza, mamy słoiczek, w którym jest jedna kostka i ta kostka zamienia się w pięć małych kosteczek. No i myślicie, że jest tu pięć. Nie, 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 bo jest sześć. Kolejna, to jak widzicie, mamy tutaj marker. Nie ma markeru. No dobra, to może nie było jakieś fajne, ale mam tutaj kartę Uno, którą jak pociągnę w dół. A gdzie ona jest? Kolejna, jak widzicie, mamy kartę i ona zmienia swój kolor. Kolejna, bardzo prosta. Mamy, jak widzicie, gumkę recepturkę na tych dwóch palcach i nagle mamy już na tych. To już było fajne, co? A mam tu jeszcze lepsze. Mamy kartkę, którą dajemy tu i teraz... No. Nieważne, trochę mi się kichło, ale to by było na tyle. Jak chcecie więcej sztuczek, to dajcie łapkę w górę.